Dzisiaj nagrywamy Pet Simulator X. Dziś taki jeden gość, nie wiem, czy z TikToka, czy z YouTube'a, Victorix 2.0, coś tam, coś tam. Wysłał mi 4 gifty, 300 milionów pety zyku. 200 tysięcy. Zobaczymy, czy mamy to w daycare'ze. Później może pójdziemy na Trading Plaza. Mam taki konkurs. Gościu przenika pod ścianą, to pewnie jakiś cheater. Serwer Lucky Box Red. Cicho bądź, to. <laughs> Tylko sumowałam gościa na Jelly Piga, bo chciałam go podpisać. O, łódka w pierwszym rzędzie.
Co?
Bo tylko 5,3. No takiego pecika robię konkurs. O, takiego.
Nie mogę, robię coś.
I takiego, takiego i takiego peta i 300 milionów dostałem takiego gościa. A więc no, żebym zrobił konkurs na takiego, o, petiszka. Albo na takiego, mam takiego dobrego w Dark Matterze. Patrz. Wife. Mam takiego Sombero Corgiego. O. Chcecie na niego konkurs? Deni, mogę teraz kupić takie 400 milionów Clover Unique. 350 sprzedaję 300. 450 milionów. To jest nieopłacalne w ogóle tej ludzie. O 1 milion Sombero Corgi. O jest. Ludzie, no o, ja będę miał takiego petiszka i serię tego. Za jeden dzień. No, a więc wysyłajcie do banku. Będę ludzi przyjmował, ten, kto będzie miał najlepszy bank, wygrywa o takiego pociska 100 milionów. Na TikToku też jest takie coś, więc możecie wysłać. Też jak ktoś ma TikToka i dwa konta, to może wysłać.
Tutaj normalnie będę brał. Piszcie niki w komentarzach, bo o, brał peciszka. Wpisałem nią jakiś nick. A Rejs pisał pozdro. Pozdro. O, tu jest 100 milionów. O, i wysyłamy. No a więc nie przesyłajcie tym mailboxem, tylko przesyłajcie tym bankiem. Ja pecików nie będę zabierał, bo nie mam po co. Jak będzie jakiś odblokowany huge pet, to gościu dostaje 300 milionów. Takiego czegoś, takiego czegoś i takiego czegoś. Totalnie za free. Dlatego huge'a nie będę wyjmował. Gościowi nie chcę kupować cupcake unicorna. Sobie kupię dwa, bo są opłacalne. No, gościu już mi jednego kupił. Piszcie, czy chcecie, żebym coś kupywał. Huge Chef Cat. 52 miliardy. Mamy 203 miliony. To ten gościu, który będzie odblokowanego huge peta, dostaje to, to i to i 203 miliardy.
Poczekaj, no
Miliony. I może jeszcze kiedyś. O, Ivan Pet za 50 milionów kupuję. O, już ktoś kupił. Szkoda. A jak ktoś sobie chce tej follow us on, no to tu wchodzi sobie i masz taki kodzik na dole, czy tam na górze. Możecie sobie skorzystać. To i tak. Ile ich wzrosło? Było ich wcześniej, było ich 200, to jest jeszcze z 380, trochę dużo. Blockfishe jak wzrosły, było ich 57, to o 1 to i tak mega dużo. Hipomelony nie wzrosły. Huge Capybara jest teraz dużo warta. Huge Safari Cat jest trochę dużo warta. Ten Easter Angel jest wart ponad 700 miliardów. O, Huge Cat jest wart ponad 1 trylion. Jak chcecie, to mogę na odcinku doładować sobie klejnoty. Czy tam, nie, robuxy. O, i sobie będziemy mogli zrobić opening. Chcecie takie coś, czy nie? Piszcie w komentarzach.
O, jest. Diamond Cat i Huge Diamond Cat, których jest warty 552 miliardy, jak widzicie. O. Huge Diamond Cat, których jest zero na całym świecie, a więc. Albo po prostu jeszcze nie ma. Ile jest Huge Diamond Catów? O, już prezent Nimik. Wystawić coś, widzowie? No, mogę wystawić. Takiego peciśka. Za 10 milionów. Kto kupi? Kto kupi? <laughs> Oj! No więc sobie tutaj. O, ja będę już powoli kończył ten odcinek, bo on już teraz. O kurde. Patrzcie, jak mnie. Patrzcie na moją nogę tutaj. Co zrobiłem. O ja. No takie mocne. Gdzieś to jest trochę tego. A w spodenkach jest. O, zszedło. Wystawimy coś jeszcze. Dobra, wystawimy coś takiego. Za 5 milionów. To pierwszy, kto pierwszy, kto pierwszy. 5 milionów coś. Wiem, takie coś możemy wystawić. Nie, wiem, że się nie opłaca, ale wystawię to po 1 miliard. I go to zejdzie. Jak zejdzie, to jest. Słuchaj, jest. No jak nie, to trochę szkoda. Dobra, ja będę kończył ten odcinek. No więc do zobaczenia, widzowie. Do następnego odcinka, może jeszcze dzisiaj wleci.